Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z My Summer Car. Dzisiaj chcę Wam pokazać modyfikację, która dodaje nowy dom w grze. W zasadzie dodaje willę, która ma aż dwa garaże na to, żeby pomieścić wszystkie Wasze pojazdy. Jeden jest zamykany bramą, on jest taki mniejszy, więc tam nie za wiele Wam wejdzie, ale jest też drugi garaż, który jest o wiele wyższy i nawet ciężarówką tą możecie sobie tam wjechać. W domu macie również basen, jacuzzi, parę pokoi. Jest komputer, ale z niego nie można korzystać. Celowo dzisiaj wezmę sobie niebieskiego vana, mimo to, że moja Satsuma jest sprawna do jazdy, ale chcę Wam pokazać też pewne możliwości, które ta modyfikacja oferuje. Dlatego też postanowię, że wybiorę się vanem. No i gdyby ktoś jednak się przeprowadzał do tego nowego domu, no to z pewnością użyję vana do tego, żeby zabrać większość swoich rzeczy. Dlatego też opcja, która tam jest przy kupnie tego domu, jest bardzo ciekawa. Tylko ten dom kosztuje chyba, z tego co pamiętam, 75 tysięcy, a ja mam 26, więc muszę sobie tutaj dobrać teraz trochę pieniędzy. No i podjadę sobie tam, wezmę sobie więcej. Będę potrzebował chyba jakieś 150 tysięcy, coś koło tego, żeby wszystko jeszcze sobie zakupić do tego domu. No bo kolejna jakby taka plusowa wiadomość, taki plus z tej modyfikacji jest to, że możemy sobie kupować dodatkowe rzeczy, czyli jakieś stoliki i tak dalej. To sobie zobaczycie w sumie w dalszej części odcinka. No i nie przedłużając, po prostu pokażę Wam, gdzie mniej więcej skręcić do tego domu, jak on wygląda i pokażę Wam też, co dodatkowego można kupić w sklepie. A więc, żeby dostać się do tego nowego domu, musicie sobie po prostu jechać tą autostradą tak jakby do sklepu i skręcacie tutaj w stronę skoczni narciarskich. Jedziecie sobie cały czas tą dróżką, tutaj tą polną. No w sumie dom już widać z drogi, więc raczej nie powinniście mieć problemu z trafieniem. Tak jak mówiłem, to jest ten jeden duży garaż, który pomieści Wam nawet i ciężarówkę. Dobra, zaciągamy sobie ręczny, żeby nic tutaj nam nie odjechało. I teraz tak, no może podchodzicie sobie po prostu do tego znaku i macie tutaj do wyboru tam pewne jakieś opcje. Czyli możecie sobie przenieść części samochodowe do nowego domu. Możecie sobie przenieść Satsumę do nowego domu i możecie sobie przenieść motorynkę do nowego domu. Za wszystko Wam wychodzi 76 700 wraz z tymi opcjami. Bez opcji jest to 75 tysięcy, tak jak już mówiłem. I naciskacie Purchase Wszystko zostało kupione. Tu widzicie, macie swoją Satsumę, która się przeteleportowała, ale nie widzę mojej motorynki. No i dobra, żeby ogólnie wjechać tutaj na posesję, to sobie otwieracie drzwi i musicie się udać do środka. Od razu sobie ten telefon odłączę, bo jest w sumie trochę głośny i będzie tylko denerwował. Tutaj macie taki fajny pilot i możecie go używać. Co ten pilot robi? Ten pilot otwiera wam bramę. Oczywiście on działa od jakiegoś odstępu od tej bramy, więc jeśli stoicie, chyba nawet jeśli stoicie w garażu, to tej bramy ani nie otworzycie, ani nie zamkniecie. I generalnie jak zgubicie ten pilot, to możecie tam gdzieś w ustawieniach, w jakimś folderze usunąć jakiś plik i ten pilot powraca do domu, z którego go zabraliście. No ale generalnie no albo warto mieć go gdzieś w samochodzie, albo po prostu zostawić sobie gdzieś tutaj przy furtce, tak żeby mieć pewność, że po prostu o nim nie zapomnicie. I naciśnięcie jeszcze jeden raz spowoduje, że brama zacznie się zamykać. I to jest w zasadzie ta jedna z fajniejszych opcji tutaj, w tym domu. Tutaj macie taki drugi przycisk, on jest od tej bramy. Po jego naciśnięciu ona wam się otwiera albo zamyka, w zależności w jakiej była pozycji. No i mamy naszą motorynkę. No i załóżmy, że tak, wjechaliśmy sobie już do domu, zaparkowaliśmy sobie. No i tutaj jak mamy wszystko, możemy nawet tutaj zamknąć sobie nasz garaż, albo go po prostu stąd otworzyć. Tak samo działa tamten przycisk, tak samo działa ten przycisk. Tamten garaż w zasadzie jest, ten większy, jest w zasadzie pusty, tam w nim nic nie ma. No i tam w zasadzie możecie chować sobie tą ciężarówkę i traktor z przyczepą, no bo tutaj wam ile powiedzmy trzy samochody wejdą te małe, czyli niebieski van, Satsuma i może Rusko, ten stary grat. No chyba, że chociaż traktor w sumie by się tutaj zmieścił. Tak mi się przynajmniej wydaje. Nie pamiętam już, czy wjeżdżałem tutaj traktorem do tego domu, czy nie. Ale no później może być problem z wyjechaniem. No wiecie, trochę ciasno i tak dalej. Ogólnie no jakieś tam obrazy i tak dalej są też w tym domu. Tutaj, gdzie macie telefon, macie również taki katalog i tutaj możecie sobie zmieniać kolor kurtyn, firanek znaczy się. Teraz tak, to chyba było to. Tam były białe, z tego co pamiętam, to były te zaznaczone. Zmienimy sobie na niebieski.
Wyjdźmy sobie stąd. No i mamy taki niebieski kolor naszych zasłon. Firanek, zwał jak zwał. Dobra, tutaj macie taką fajną opcję, że możecie sobie zakupić parę dodatkowych rzeczy do domu, czyli telewizor, radio z systemem nagłośniającym, jacuzzi, basen. Basen wygląda troszeczkę inaczej, bo to nie jest takie kółko w zasadzie z drabiną, tylko no zaraz wam to pokażę. I możecie sobie kupić grilla. Na następnej stronie macie meble, które też sobie możecie kupić. No i po naciśnięciu Purchase macie kopertę, którą pewnie, jak już się domyślacie, musicie zawieźć do Tejmu i ją wysłać. Czyli tak samo jak robicie z katalogami, tak jak robicie z częściami z katalogu, tego co zamawiacie sobie części do samochodu. Tutaj macie coś takiego jak taki licznik, bym powiedział, zużycia prądu. Coś takiego, jak sobie włączycie, to po prostu liczy wam kilowatogodziny, więc też możecie sobie zobaczyć, czy was na przykład na rachunkach nie oszukują. Ale to jest też taka fajna opcja, że możecie sobie wyłączyć całą elektryczność w domu. No i tak widzicie, światło zgasło. Włączam ponownie, światło jest ponownie zapalone. Tak, aby wam nic nie nabijało prądu do rachunku. I tak, z tego to tyle. No to oczywiście macie tą mapę, co była w domu. Tutaj macie następne pomieszczenie, w którym możecie sobie zapisywać grę. Macie prysznic i tutaj macie jacuzzi. Tak jakby. No, bo generalnie poza tym, że możecie sobie nalać tutaj wody, to nie możecie zrobić sobie tutaj nic. Chyba nawet umyć się tutaj nie można. Ale w sumie jak komuś się nudzi, może sobie posiedzieć. Tutaj macie garaż. Tutaj jak sobie wyjdziecie, macie ten basen. Oczywiście na jacuzzi, baseny, telewizory i tak dalej nie musicie czekać, bo dostajecie to od razu. Tak samo też ten grill. I tylko musicie poczekać sobie na meble, czyli krzesła, stoły i tak dalej. Bo to w zasadzie wysyłacie sobie do zamówienia. Tu macie lampeczkę na wieczorki, żeby wam oświetlało. Basen też w zasadzie działa na podobnej zasadzie co jacuzzi, czyli możecie sobie tylko w nim posiedzieć. Tutaj macie siekierkę, drewno, że możecie sobie narąbać tutaj do grilla. Tutaj jak włożycie drewienko, zaczyna się palić. Co jeszcze macie? Na górze jest drugi chyba pokój, taki jakby salonowy. Macie kuchnię. Kuchnię to wam w sumie pokażę. Kuchnia jest duża.
I macie jeszcze dwie tak jakby sypialnie na tym piętrze. Tutaj macie też oczywiście kominek, w którym sobie możecie palić. Szafki niestety nie są zaprogramowane, żeby je można było otwierać, a szkoda. Ale lodówkę można otwierać w dwóch częściach, więc troszeczkę więcej miejsca macie na przechowywanie swojego jedzenia, czy cokolwiek tam wolicie. I ogólnie dom jest duży. Macie tutaj też sporo miejsca, żeby sobie porozstawiać różne przedmioty. I tak, system nagłośnienia, jak on działa. Tutaj macie, chyba od voluma to było. Dobra. Tutaj tak, jak sobie włączycie, możecie sobie wczytać swoją muzykę. Tylko generalnie już mi to gdzieś zniknęło. No i okej. Tam po załadowaniu muzyki, nie pamiętam, w którym folderze to się dodawało. Być może jak znajdę to gdzieś, jak nie zapomnę, to teraz będziecie mieli ścieżkę na ekranie podaną, gdzie należy wrzucać muzykę. No i ogólnie system nagłośnienia też bardzo fajny, co by się przydał też w podstawowym domku. Tu macie komputer Windows 9.5. Starsi widzowie na pewno mogą go pamiętać. Generalnie Windows 9.5 jest prawie że mojego wieku. Ja się urodziłem w 94. Za rok zadebiutował Windows 9.5. Tu macie jakąś podkładeczkę i możecie sobie wyjść nawet na balkonik. Z drugiej strony jest praktycznie to samo, tylko nie ma komputera. I macie jeszcze jedno wyjście, no, w zasadzie na dach. I generalnie tutaj też nic nie zrobicie. Przez teleskop patrzeć nie można, niestety. No i w zasadzie dla niektórych może się wydawać, że ten dom jest za duży, ale niektórzy mogą go sobie jakoś fajnie urządzić. Nie mam pewności, czy można na przykład kupić jakieś dwa krzesła i tak dalej, czy można tylko po razie. Chociaż sprawdźmy sobie. Nie. Czyli można tylko raz sobie kupić. Chyba że najpierw trzeba wysłać zamówienie, a dopiero później można sobie wrócić po to. No i dobra. To mam ogólnie ogarnięte. Tak jakby. Teraz pokażę Wam coś, co jest w sklepie dzięki tej modyfikacji. I pokażę Wam mniej więcej, jak odebrać to zamówienie. Pilota sobie nie wziąłem. Pilot będzie mi potrzebny, żeby otworzyć tą bramę.
Generalnie możecie ją sobie zostawić tam otwartą i nie wiem, trzymać ten pilot w domu, bo podejrzewam, że po ponownym załadowaniu save'a wam ta brama się zamknie. Chociaż przyznam, że tego też nie sprawdzałem. Ale generalnie możecie sobie gdzieś zostawić ten pilot, żeby go wiecie o co chodzi, żeby go przypadkiem nie zgubić. Dobra, odpalmy sobie samochód. Światła nam są niepotrzebne. No i generalnie jedziemy z zamówieniem. Ten pilot gdzieś czasami może wam wpaść gdzieś tam pod fotel czy coś, więc też jest trochę to ryzyko, ale ja go zabieram ze sobą. No i w zasadzie zasada działania ta sama, więc wrzucacie sobie to do skrzynki i jakieś 10-15 minut musicie sobie poczekać na to, żeby się po prostu zamówienie tak jakby przetworzyło. I pudła wszystkie pojawią się tutaj, więc zalecam sobie też podjechać tutaj vanem, bo do Satsumy sobie nic nie załadujecie w zasadzie, bo te pudła jednak mają spory rozmiar. Ale generalnie, jak już tu jesteście, to widzicie, że macie steki. I steki możecie sobie kupować. 4 sztuki możecie sobie kupić. I macie taką śmieszną, rozciągniętą torbę. I w tej torbie właśnie znajdują się steki. Te steki możecie sobie tam piec na tym grillu. I ogólnie możecie sobie później je zjeść. Tak to jest z rybą, z mięsem z łosia. Mięso z łosia. I z kiełbaskami w sumie. Tak, i więcej nic chyba nie można sobie piec. Z tego co wiem. Tak, nic więcej sobie nie upieczecie. Dobra, to ja sobie teraz czekam na moje zamówienie i pokażę Wam mniej więcej, jak to wygląda po odebraniu. U mnie się już pojawiło moje zamówienie, więc podchodzę i normalnie opłacam je tak, jak w przypadku zamówienia części. I wszystkie pudła są w tym miejscu. Ja sobie je przeniosę, później pokażę, co można jeszcze wybrać po ich rozpakowaniu. I ogólnie dowolnie możecie je sobie tam gdzieś układać w nowym domu. Jakbym go sobie tutaj położył, nie, bo mi wyskoczył. Skoczył mi, ale mi nie uciekaj. Dobra, brama się otwiera. Jakbym go sobie tutaj wrzucił do schoweczka, czy on by mi w sumie wypadł, czy on by tutaj sobie leżał? Leży sobie spokojnie, więc może i schowek to jest jeszcze lepsze miejsce, przynajmniej w Satsumie, do tego, żeby sobie chować tutaj ten ten pilocik. No w sumie teraz otwieramy i zamykamy sobie bramę. Ciekawe, jak on by się utrzymywał przy tym, jak, no nie wiem, przy wypadku czy coś. Chociaż przy wypadku to podejrzewam, że on by no, zaraz wyskoczył z tego. Stąd. Także jeśli jeździcie spokojnie, to raczej polecam. Dobra. Wyrzućmy sobie te nasze pudła tutaj. Wszystkie w zasadzie. I teraz tak, jeśli otwieracie pudło, to macie do wyboru sobie jakąś tam kolor, czy tam rodzaj obramowania tych mebli, więc jeśli wybierzecie sobie na przykład tutaj zielony, tak jak ja, to dostajecie zielone krzesło. Otwórzmy sobie teraz to pudło. Macie teraz ciemne drewno, średnio czyste drewno, średniej, wiecie o co chodzi, taki, tu macie ciemne, tu macie średnie, tu macie jasne. O to chodzi mniej więcej. Więc jeśli wybierzecie sobie jasne drewno, no to macie taki stolik z takim jasnym drewnem, jeśli chodzi o te nóżki i obramowanie. I tak samo macie w przypadku tych pozostałych mebli. Teraz wezmę sobie moje steki i podejdziemy sobie do grilla. Pokażę Wam mniej więcej, jak to działa. Tutaj sobie powiedzmy, że rozrzucimy sobie te wszystkie steki. Wezmę sobie jeszcze siekierkę i rozrąbię chociaż jedno drzewko. Tylko coś mi nie wyszło. O, dobra. Biorę sobie tutaj taki jeden kawałeczek. Rzucam go sobie do tak jakby kominka i w zasadzie podpalam, nie? Biorę sobie teraz drewno i ono w zasadzie samo wskakuje na ten ruszt, ale znika. Jest jakiś błąd w tej modyfikacji, który sprawia, że to mięso znika tutaj jak podczas pieczenia. Ale możecie sobie tutaj najechać i poczekać, aż się upiecze, bo teraz, o, w tym momencie zmieniło się na upieczone. I możecie je sobie spokojnie położyć. Jak widzicie, <clears throat> różni się też kolorem, więc to jest upieczone, jest ciemniejsze. I normalnie jak sobie zjecie, głód wam spada i jesteście zadowoleni. Steki dużo w zasadzie dają, bo mogą zbić praktycznie cały głód, jeśli macie czerwony pasek. Więc polecam je sobie kupywać i smażyć i nawet chyba można je odłożyć sobie do lodówki, to raczej nie powinny się zepsuć. Tak chyba kiedyś nawet robiłem. No i generalnie z tej modyfikacji to by było na tyle. Dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie i czy będziecie w ogóle grać na tej modyfikacji. A ja Wam dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam do subskrypcji moich dwóch kanałów, zapraszam na mojego Instagrama i widzimy się w następnym filmie. Na razie.